Inicjatywa super, jesteśmy całym sercem, od kilku już lat wspieramy. E, Super sprawa, super, że się wszyscy tak zgrali, e, że chcą pomagać. Widzimy, że dużo ludzi przychodzi. Super. I to wszystko tak z serca dla zwierzaków, które potrzebują pomocy.
Chcieliśmy razem z Agatą pogratulować wspaniałej imprezy, która uczy szacunku do zwierząt. Nasze tak, przedszkola Akademia Uśmiechu zaangażowały się.
Pomocy.
Bardzo dziękuję rodzicom, dzieciom za to, że każdy z nich przyniósł coś dla piesków, dla kotków, dla zwierząt. Bardzo gratuluję Magdzie tak wspaniałej imprezy i życzę, życzyłbym sobie więcej takich na, na naszym lokalnym rynku.
Tasiek, nie mogę! Dzisiaj nie wyjdzie. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Słuchajcie, jesteśmy mokrzy, zmęczeni, ale bardzo szczęśliwi, że udała nam się siódma edycja Puchy dla Pełnego Brzucha. Ja myślę, że to już się stało szczecińską tradycją, że co roku w połowie października zawsze w niedzielę odbywa się największa zbiórka karmy w Szczecinie. I jakby to jest tyłem do chłopaków, którzy mnie właśnie nagrywają, ale ja to widzę, patrzę i trochę dalej nie dowierzam, że uzbieraliśmy tego tyle. Słuchajcie, jestem Wam wszystkim bardzo wdzięczna. Znowu pokazaliście, że liczy się tylko i wyłącznie pogoda ducha, dobre serce, liczy się to, że tak naprawdę chcecie pomagać i wystarczy Wam dać mały zapalnik, małą iskierkę, żeby zapłonął wielki ogień. Bardzo Wam wszystkim dziękujemy. Mam nadzieję, że wszyscy skorzystaliście z wielu zdjęć, z wielu fotografów, że będą to dla Was piękne wspomnienia i piękne pamiątki, a dzięki Wam wszystkie brzuszki w schroniskach i fundacjach będą najedzone. Jeszcze raz dziękujemy. My się zabieramy za pakowanie, zaliczenie, na pewno na dniach damy Wam znać. Czekajcie na galerię i do zobaczenia za rok.
Pucha dla pełnego brzucha!